Ja nie rozumiem wojny. Ja rozumiem brak. Nie. Potrzebuję dwóch rąk, dwóch głosów na noc, jednego domu, bez nagłych przerw. Wczoraj był, dziś nie ma, nikt mnie nie pyta jak. Mówią, tak będzie lepiej, a we mnie robi się brak. Dziecko nie wybiera stron, dziecko wybiera spokój. Nie zna waszych racji, zna tylko utratę. Gdy zabrano połowę świata, coś we mnie pękło cicho. Uczę się nie wierzyć, że ktoś wraca szybko. Gdy zabrano połowę świata, milczę zamiast wołać. Łatwiej nic nie czuć, niż ciągle tracić. Ciągłe pożegnania uczą nie ufać. Ciągłe zmiany uczą nie przywierać. Gdy więź znika nagle, miłość boli jak błąd. To nie chłód, to tarcza, to nie spokój, to lęk. Zabierani bez ostrzeżeń, jakby serce było rzeczą. Uczysz mnie świata, w którym wszystko tymczasowe, a dziecko potrzebuje stałości. Dni, co wracają jak rytm. Brak jednego rodzica zostaje na cały byt. Gdy zabrano połowę świata, nie było gdzie się schować. Dom to nie ściany, to obecność i głos. Gdy zabrano połowę świata, coś zostało w tyle i będzie mnie doganiać przez całe życie. Nie proszę o ideał, proszę o obecność. Dziecko zapamięta wszystko ciałem. Relacjami, strachem przed stratą.